Cześć wszystkim, z tej strony dealereq, witam was w kolejnym odcinku Mod Bros na moim kanale. Jak widzicie, a właściwie nie widzicie, jesteśmy razem z Wertexem e, i przed całym odcinkiem chciałem was zaprosić na fanpage, który macie w opisie, lajkujcie, bo tam się wiele naprawdę dzieje, e, po prostu fajnie jest. Okej, więc Wertex, co to za dzisiejsza modyfikacja jest? Co ona dodaje, jak się nazywa?
Okej, dzisiaj, <laughs> dokładnie, dzisiaj chcieliśmy wam przedstawić moda Amputation Mod, e, który pozwala wam na e, odczłonkow- rozczłonkowywanie waszych przeciwników, może tak to ujmę. E, no i po prostu <laughs> mogę wam to pokazać na przykład na pierwszym lepszym mobie.
Tak, mod dodaje do naszej gry cały system jakby części ciała, dzieli wszystkie moby na różne części ciała.
Dokładnie.
Nie wszystkie mody, nie wszystkie moby, ponieważ na przykład silverfishe nie działają w tym systemie, ale zobaczcie sami.
Bo są zbyt małe.
Zaatakujemy teraz tego villagera i zwykle on po prostu by umarł, a teraz nie, po prostu umarł.
<laughs> Umarł.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Po prostu jest jakaś szansa.
Nie zawsze to działa, w sensie nie zawsze ten się ujawnia, no pokaż.
Okej, jeszcze raz? No dokładnie. Okej. To teraz przykładowo dam ci zombiego, proszę bardzo.
Okej, i na zombiaku może zadziała tym razem? Tak, jak widzicie, odpadła mu ręka i on się teraz krwawi, wykrwawia i ta krew będzie chwilę leżała.
O, dokładnie.
Zobaczcie, ta ręka też chwilę leży, już znika. Dobra, zabijemy tego zombiaka i jak widzicie, fajnie leży ta krew, fajnie leżała ta ręka przez chwilę. E, I to właśnie na tym więcej polega ten mod. Weź jeszcze Wertex, jakiś, pokaż jakieś mopkę.
Dobra, teraz e, powiedzmy sobie na przykład krowę damy. E, no i po prostu jest e, jakaś szansa, że jeżeli uderzymy jakąś część ciała, to po prostu jest o wiele większa szansa na to, że dana część się rozczłonkowywuje i to nam pomoże na przykład na przykładzie szkieleta, który będzie tutaj i gdy będziemy uderzali jego lewą rękę, w której trzyma on łuk, dokładnie.
Hmm. O, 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 jak widzicie, i teraz ten szkielet stracił swój łuk, stracił rękę, w której trzyma łuk e, i jak widzicie, będzie nas po prostu bił swoją łapką jak zombie, jak bardzo podobnie, e, co myślę, że jest naprawdę ciekawe i naprawdę fajnym jest pomysłem. Szkoda, że te kończyny troszeczkę chyba szybko znikają. Mnie wydaje mi się, że wiesz co, można to zmienić w konfigu moda, ale nie jestem tego pewny. Um, chyba, chyba da się, że mogę się mylić.
No chyba, chyba tak można, ale <laughs> fajnie to naprawdę wygląda, gdy gramy w tym w piłkę, <laughs> bo tak to troszeczkę wygląda. No i próbuj na przykład tutaj creepera, <laughs> proszę.
Czy no... <laughs> Okej, Creeper. A na Creeperze jeszcze nie próbowaliśmy tego, stary, wiesz?
O.
Czekaj. To, no, weź jeszcze raz, weź jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie wiem, zaraz sprawdzimy. Teraz już mam tylko Silverfisha. O nie. Zaraz, zaraz wam e, pokażę creepera.
No, o.
To proszę, macie Silverfisha?
No, na Silverfishu nie działa nigdy, więc no właśnie, kurczę.
No. Bo jest po prostu zbyt mały i nie ma części ciała. No teraz wezmę gamę, model.
Mhm.
O, kurde!
Jeden. No, już tam, czytaj, czytaj, a, nie czytaj, nie czytaj, no.
Jeden, już. Co ja mam? Co? Czekaj, creeper, cre, cre, creeper, kurde, już! O, proszę.
Wszystko dobrze, w ogóle noc się kończy, ej, fuck's sake! Auć. Dobra, jeszcze raz.
To bolało. No to tak.
No, nie fajnie, musimy odbudować znowu.
Dobrze, proszę.
A, teraz, ej, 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 god fucking damn it, jeszcze raz. <laughs>
<laughs> Masz, masz tutaj. Okej, trzymaj.
Dobra, czekaj, bo tak trzeba go zaskoczyć jakoś, kurde.
Dobra.
O, o, o!
No, dawaj, dawaj, dawaj.
O, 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 a, nie, to chyba nie działa też na creepery, wiesz?
O, a i chciałem jeszcze jedną rzecz dodać, że niektóre moby...
To chyba nie działa na creepery.
O, dobra. E, chciałem <laughs> jeszcze jedną rzecz dodać, że niektóre moby umierają na przykład bez głowy. To jest naprawdę bardzo fajne, czyli na przykład... Co to jest? <laughs> What the fuck? E,
To tego nie dodaje ten mod, to, to serwer chyba się baguje.
tak, to nie, to, to nie, to jest serwer. E, gdy na przykład um, zabijemy, nie, nie zabijemy, tylko po prostu odłączymy tak jakby od ciała e, głowy villagera, to po prostu on po jakimś czasie się wykrwawi i po prostu e, umrze.
<laughs>
Spróbuj jeszcze raz na to creeper, dawaj, dawaj, dawaj.
Ale nie, taki to po prostu nie działa, wiesz, Wertex? Tak chyba mi się wydaje.
No, ja chyba też tak sądzę. Więc spróbujmy jeszcze raz na przykład na zombiaku.
<laughs> Jesteśmy głupi.
No i proszę.
Tylko że jest dzień. Pff.
A, no to na zombie pigmenie. O, trzymaj.
Na pajączku mogłeś. O dobra, zombie pigman też rzeczywiście fajnie działa, tak samo jak zombie. Widzicie, odpada mu część głowy, nie cała głowa. I odpada mu ręka.
A, no i dokładnie.
I możemy nią grać w nogę, ale tak po chwili ona zniknie, niestety.
Tak trochę dziwnie. Spróbuj teraz dealer...
No, ale da się, ale, ale da się taki mundial.
No da się, da się. Spróbuj dealer na przykład miecz mu za, e, zategować.
No, wiesz co, to takie dosyć trudne, bo...
No.
No nie, trudno jest.
No dobra. No to co? Tyle.
Okej, więc... Yy, Okej, Wertex, na ile oceniasz tego moda?
Ja oceniam tego moba, moba, <laughs> moda, tego moda oceniam na, myślę, że osiem na dziesięć.
Moda.
Strasznie mi się spodobał, po prostu lubię takie rzeczy, które dodają takie smaczki do Minecraft, ale lepsze by było, gdyby na przykład można było ludzi tak rozczłonkowywać, na przykład na jakimś serwerze czy coś, to by było naprawdę kozackie.
Tak, właśnie też o tym myślałem, żeby móc, wiecie, atakować ludzi, tylko że jest taki problem, że e, no ta ręka musiałaby po jakimś czasie chyba odrosnąć, nie? Czy coś. To by było takie trudne.
No,
Chociaż gdyby zrobili cały taki, wiesz, system, że masz w jakimś punktu, masz takie, że wiesz, E, no nie? I masz te części ciała swoje, to byłoby naprawdę przekozackie jak dla mnie.
<laughs> kozackie, no, dokładnie.
O, fuck.
No teraz twoja ocena, dealer, nie zapominaj o tym.
<laughs> Wpadłem. E, Okej, więc ja oceniam tego moda dziewięć na dziesięć, ponieważ naprawdę e, ten mod jest zrobiony świetnie i naprawdę fajnie byłoby, gdyby takie coś dorobiono do samego Minecrafta. E, chociaż brakuje mi jeszcze takiego małego rozbudowania tego moda, więc ja daję dziewiątkę. Okej, więc co? Napiszcie w komentarzu, ile wy dajecie temu modowi. E, jesteśmy tego naprawdę ciekawi, jak wy go ocenicie. Piszcie też, jeżeli macie jakieś fajne mody dla nas do zaprezentowania w następnym odcinku. Wbijajcie na kanał Wertexa, wbijajcie na fanpage.
Dokładnie, dokładnie.
Zostawcie łapkę w górę, ponieważ to naprawdę jest super fajną sprawą.
To też bardzo ważne, to jest, to jest ultra mega ważne. Po, po subskrypcji dla Wertexa, tak.
Tak, to druga najważniejsza rzecz na świecie. Okej, więc dziękujemy wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Trzymajcie się, pa pa!
Trzymajcie się, yo, yo. Lajki w górę.
Lajki w górę, łapki w górę.
Jej, jej, u.